Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku ze Sky Warsów. No, w poprzednich arenach, odcinkach tak średnio nam jakoś poszło. No ale myślę, że dzisiaj pójdzie lepiej. Wczoraj było już troszkę lepiej niż ostatnio. Więc zobaczmy, co tutaj można wejść w sady. O Jezus, dwie, jedna i szybka runda. Szybko się zaczęła. Benz. Kogo beska? Maska Verteza. Maska Verteza, Verteza, Verteza. Ty ścinaj to drzewo. Przerabiamy. Kurwa, i znowu. Przepraszam bardzo. No, będą problemy ze wskoczeniem tam. Kurde, no kabel mi tu przeszkadza. Zbieramy wszystko, co się da. Obierz tą maskę. Dobra. Ubijacza. Wtedy go spychacza. Dobra. Jedziemy na dół. W drugą stronę. Płyniemy, płyniemy. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Zbieramy, o matko boska, ile rzeczy. Słucham cię. No dobra. Dobra. Tyle. Płyń mi do góry, bo nie chcę spaść. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Płyńmy tam, no wpływaj, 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 no. Cholerka jasna. Ja cię kręcę. Płyńmy. Płyń, bo się zaczniesz topić, kurczę. Ała. Dobra, nikt mi tu nie wbił na moją wyspę. Nikt mi nie wbił jeszcze. To leci tam? Nie, stanę bliżej. Nope. What? Kurde.
Tak, trzeba ich strącić. Zostało 5 żywych.
Oni mają pancerze.
Nie gadaj mi tu, młody, co?
No dobra.
Kurde. Czy się trzeba rozglądać, czy mi się tutaj nikt nie skrada? Jakiś gościu poległ. Kurde, ja nie mam dużo tych strzał. Poległ. No, już byś chciał. Zostało mi 6 strzał. 3 żywe osoby. Ja też nie mam strasznie dużo jakichś te rzeczy strasznych. Mam tylko maskę z Verteza i nic więcej. Kurde. Spadł?
Tak, no.
Dobra. No, czyli tak jakby dwóch zabiłem. Spychaczem tam nie doleci, nie doleci tam spychacz. To to jest? Jakiś typek, nie znam gościa. Ja mam strzał, 3 strzały mam. Tylko na pewno nie zepchnę. Kurde. I co by z nim zrobić? Jak pójdę do niego, to mnie zepchnie. A sam do mnie nie przyjdzie, bo wie, że mamy jakieś strzały, więc...
Co by tu na to poradzić? No mam tu, o. A to jakieś rzeczy miałem. Dajmy sobie truciznę tu. Może jeszcze go będziemy rzucać? Zetnijmy sobie jakieś drzewo może. Drewno. Świerk. Dębowe. No ma trochę lepszy sprzęt ode mnie, więc troszkę się boję. Wow, albym spadł. Dobra. O, itemy. O, ja cię kręcę. O, ja cię kręcę. Powolne opadanie. Dobra, czyli w miarę fajne rzeczy tutaj dostałem jeszcze. I tak w miarę. Gdzie on jest? 60 metrów, czyli powinien go widzieć. Chyba że on ucieka z powrotem też tutaj, tak na swoją wyspę. Kurczę, nie widzę gościa. Shit. Dobra, widzę go, buduje się tam. Kurczę. Dobra, wróćmy na moją wyspę. Co by tu z tobą, gościu, zrobić?
A, <laughs> wiedziałem, że będzie mnie chciał zaatakować. No kurde, gościu, no zdecyduj się, chodź tu do mnie. On tylko chce, czeka, żebym ja zaczął się do niego tam budować. Hop, uciekamy. I spadamy. Uciekamy. Jest! Spadł! Spadł! Wygraliśmy! Jej! Wygrałem! Jej! To super się odcinek zaczął. Pięknie. Wygraliśmy jedną rundkę. Super. No to jedźmy z kolejną rundką. Sady. Sady. Latarnie. Piszemy latarnie. T, R, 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 T, R. A, już się nie opłaca, już wszyscy wbijają. Dobra, teraz już ta runda może być zepsuta, już mi nie zależy. Wygraliśmy jedną rundę. Jakbyśmy tą jeszcze wygrali, to byłoby bardzo, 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 bardzo fajnie. Więc no, myślę, że będzie fajnie, jak tą rundę tak albo wygramy, albo przegramy, będąc drugim, tak? Będę się bardzo cieszył. Ale jestem bardzo zadowolony. No, pierwsze dwa odcinki nam nie wyszły, ale teraz trzeci odcinek fajnie wyszedł. Cieszę się. Naprawdę, bardzo się cieszę, że mi to wyszło, że mi wyszedł ten odcinek. Znaczy ta runda, bardzo się cieszę. Teraz będę mógł spokojnie sobie... Będę mógł być spokojny. Ja cię kręcę, dawaj to kilofon, no ścinaj to. Ale jestem bardzo zadowolony z tego, żeśmy wygrali. Nie trzeba było lecieć na chama jakoś strasznie. Kurde, daj mi jakieś kurcze. Rozwalaj. Daj mi to wszystko. O kurde. Ojej, oj.
No to myślę, że jedna rundka nam wyszła, jedna nam nie wyszła. No to myślę, że skończymy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć, hej!